Cześć kochani, tu Agnieszka i tak wiem, Stradivarius już był jakiś czas temu, ale przy okazji zakupów do Mierzymy z C&A wpadłam do Stradivariusa, dopadłam dwie fajne rzeczy i stwierdziłam, że jak są dwie, to jak pojadę następnym razem, to wezmę kolejne, może coś ciekawego znajdę i tak dalej. No i się uzbierało, więc dzisiaj mamy Stradivariusowe mierzymy, ale obstawiam, że te rzeczy są genialne. Co do jednego dodatku właściwie, chcę Was zapytać, co sądzicie, bo usłyszałam, jak to wyciągnęłam w domu, że wyglądam w tym jak emerytka na <laughs> wakacjach, także słuchajcie, doradzajcie. I od razu zapraszam Was na mój Instagram, żebyście mogli sobie, że tak powiem, obejrzeć z innej strony ShoeLove i tam też się całkiem sporo dzieje, pokazuję Wam różne rzeczy z różnych dziedzin, nie tylko modowych i możecie też głosować na przykład na to, co będziemy mierzyć następnym razem. Ale właśnie, dzisiaj głosowanie, co mierzymy następnym razem. Proszę, piszcie w komentarzach standardowo, jaki sklep następny chcecie zobaczyć. Wiem, że może dziwnie wyglądam, ale ta koszula jest mega wygodna. To jest chińska, ale jest świetna po prostu. I teraz tak, nie będę może przedłużać, przechodzimy do rzeczy. Wór jest jeden, bo już sobie przepakowałam. I słuchajcie, zacznę od czegoś, co widziałyście na Instagramie, jak byłam właśnie w galerii, bo pokazywałam Wam tam różne rzeczy, pokazywałam gdzie, to akurat pokazywałam Wam, że w C&A zakupy zrobione, pokazywałam Wam tą bluzeczkę i miałyście zagłosować, czy kupię, czy nie kupię. I słuchajcie, większość z Was oczywiście zagłosowała za tym, że kupię. Myślę, że te osoby widziały mój film z mierzeniem ubrań sprzed lat, taki już parę miesięcy na kanale chyba, gdzie miałam właśnie i opowiadałam Wam o koszulce nocnej z syrenką Ariel z Disneya, z Małej Syrenki, którą uwielbiałam jako dziecko i nawet się w nią wcisnęłam. Tutaj <laughs> możecie to zobaczyć. I właśnie, robiąc zakupy w C&A, chodząc sobie po galerii, przechodziłam dosłownie koło Stradivariusa, spojrzałam i tak rzuciło mi się w oczy i stwierdziłam, ha, muszę to mieć. Ja wiem, że to może jest... Niektórzy powiedzą, że po 30 takie rzeczy są infantylne, ale sorry Gregory, ja to musiałam po prostu mieć. I to jest zwykła szara koszulka, która wygląda, jakby była spierana, ale właśnie z Arielką. To jest moja dorosła wersja mojej koszuli nocnej. Jeszcze w niej nie chodziłam. Ona kosztowała chyba 59, tak, 59,90, czyli 60 zł. No jest to licencja Disneya, czyli te produkty zawsze są droższe, jak są na licencji Disneya. Ja wiem, bo jestem mamą, mam dziecko, kupuję mu różne rzeczy, właśnie ubrania i tak dalej. Z licencją Disneya zawsze jest drogo. I tutaj mamy 100% bawełny. To jest bardzo prosty taki podkoszulek. To mierzyłam, także to wiem, jak wygląda, ale teraz pokażę Wam. Tadam! Widzicie? Po prostu zwykła taka podkoszulka. Ja generalnie bardzo rzadko, właściwie nie wiem, czy mam może z trzy takie podkoszulki, czy koszulki, czy bluzki z jakimś printem właśnie z przodu, takie, które by się nadawały pod jakąś marynarę i tak dalej. To jest, jak wiecie, jak możecie się domyśleć, z przymrużeniem oka trochę. No ale właśnie tak wygląda. Jest wszystko super. Jest Florek, jest Arielka, jest Sebastian, także żyć nie umierać. Pokażę Wam po prostu z różnych stron, jak ta koszulka wygląda. I co jest też fajne, To są całe serie teraz w Stradivariusie tych koszulek i jest Król Lew, są Friends widziałam też, są różne, że tak powiem, disneyowskie bajki i tak dalej, i tak dalej. Także jak lubicie takie klimaty albo macie swoją ulubioną postać, to możecie ją tam być może znaleźć. Okej, nie będę się rozgadywać na temat takiej, wiecie, zwykłej koszulki, ja się podniecam, ja się cieszę, mi się podoba. Idziemy dalej. Kupując tą koszulkę z syrenką, wyczaiłam też coś takiego. To jest po prostu nerka, taka słomkowa, z muszelkami z przodu. I to jest ta rzecz, o której usłyszałam, że wyglądam jak emerytka na <laughs> wakacjach. No, tu jest rozmiar M, ale to jest chyba standardowy rozmiar. I to też kosztowało 60 zł. Bardzo mi się ta nerka podobała właśnie do momentu, w którym nie usłyszałam, że wyglądam jak emerytka. I wtedy się zaczęłam zastanawiać, czy może rzeczywiście tak jest, czy może rzeczywiście nie będę tego nosić tak często, jakbym chciała. 60 zł to niby nie jest dużo, ale to zawsze to coś. I teraz właśnie tak się zastanawiam, więc doradźcie mi, ja się Wam w tym pokażę po prostu. Jestem biała jak duch teraz, ale tak wygląda ta nereczka w ten sposób. Bardzo mi się podoba, no kurczę. Teraz jak ją założyłam, no może nie tak, tak, nie tak, tak, nie tak z przodu, tylko bardziej z boku. Podoba mi się, kurczę, no. Wygląda tak chillowo, letnio, wakacyjno i nie wiem, ile jeszcze można różnych epitetów dodać, ale jestem, wydaje mi się, mimo wszystko na tak. Dajcie mi znać, co wy sądzicie, czy lubicie taki vibe, takie klimaty. Jezus, jakiś cały czas zapożyczenia robię, makaronizmy. Czy lubicie takie klimaty i czy byście nosiły? O, bo jestem bardzo ciekawa. A z tyłu ma w ogóle, jakbyście nie wiedziały, ogonek, bo te nerki mają bardzo długie te paski. I te paski to w ogóle są takie, wiecie, jak od plecaków, coś w tym stylu. Trochę to nie do końca mnie przekonuje, bo bym wolała, żeby to było inne. O, tak sobie schowam, o, w ten <laughs> sposób. No ale w każdym razie taki Los Narcos podoba mi się, ale doradźcie mi. Zdecydowanie, bo jedna, że tak powiem, opinia, że wyglądam jak emerytka, to dla mnie trochę za mało. Nie wiem, może będzie więcej opinii, że wyglądam z tym jak emerytka, a może nie. Także przekonajcie mnie w którąś stronę, bo ja, że tak powiem, jestem na tak w 60%, a w 40% na nie. Idziemy dalej. Dobra, a teraz zaczynamy już zakupy, które poczyniłam dziś, moje drogie, moi drodzy. I wyciągam rzecz pierwszą. Widziałam i oczywiście, wiecie, ja jestem w trendach na bieżąco i korzystam z nich wtedy, kiedy mi się coś podoba. I zauważyłam, że jest sporo takich fajnych właśnie plecionych bluzeczek w różnych sklepach, w internetach można to zobaczyć. I pomyślałam, że no fajnie, to mogłoby fajnie grać do kulocików, do jakichś takich właśnie letnich, lekkich spódnic. Letnich, lekkich spódnic, tak dobrze powiedziałam. I wybrałam sobie coś takiego w Stradivariusie. To jest top. Nie wiem, czy on nie będzie za krótki. Jak go tak przykładałam, to wydaje się, że będzie ok do wyższego stanu. Ale właśnie taki plecionkowy, szydełkowany pseudo top w takim śmietankowym kolorze, śmietankowym, no trochę ciemniejszy. No w każdym razie jakiś taki beżyk i on kosztował też 60 zł. Wydaje mi się, że to jest trochę dużo.
Tak szczerze mówiąc, jak na taki top. No ale go wzięłam, bo jeżeli na przykład mi nie spasuje, to wiadomo, że będę go mogła oddać. Ale jestem na niego mocno napalona. Mam nadzieję, że będzie ok. I zastanawiam się, do czego go zmierzę, ale zaraz coś wykombinuję. Taki jest z przodu, taki jest z tyłu, taki sam. Myślę, że nie będę się więcej rozgadywać. A, powiem Wam jeszcze tylko skład. O, bo ja nie będę się rozgadywać, nie będę się rozgadywać, bla, bla, bla. I się rozgaduję. 100% bawełny, także zmierzmy. Okidoki, to teraz ta bluzia. O, powiedziałam okidoki, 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 yeah! <laughs> Teraz ta bluzeczka. I szczerze mówiąc, podoba mi się nawet. Ale mam wrażenie, popatrzcie, przyjrzyjcie się dokładnie, mam wrażenie, że ona tak optycznie tutaj poszerza korpus. Że nie do końca dla mnie, do mojej sylwetki to jest dobre. Przez tę linię, prawda? Jest takie wrażenie, że jest tutaj dosyć szeroko. Sama bluzka mi się podoba, ona ma dosyć mocny dekolt, dosyć głęboki, powiedziałabym. Ale no jest fajna, jest w miarę fajna, tylko że biustonosz mi wystaje. Musiałabym mieć jakieś, nie wiem, a to znaczy tak, inaczej, bo zaczynam mieszać. Ona jest ażurowa generalnie cała. Ja nie chodziłabym w niej całej ażurowej, <laughs> może tak. Z tej prostej przyczyny, że nie czuję się tak po prostu komfortowo i musiałabym nosić coś pod spód. I tu już się zaczynają kombinacje. Co założyć pod spód? Która bluzka z kolei będzie mi pasować pod to, żeby założyć ją pod spód? Więc się mocno nad nią zastanawiam, ale chyba nie przekonuje mnie aż tak bardzo. Myślę, że poszukam po prostu innej w tym stylu, może nawet na Sheinie coś znajdę, ale w sumie też widziałam Stradi, kurczę, a nie zobaczyłam sobie tamtych, ale widziałam, że były też inne. No, tak. Poza tym, o, teraz to zwróciłam uwagę. Znaczy no, teraz, że tak powiem, zwróciło moją uwagę to, że nie do końca mnie to przekonuje. Mianowicie ta falbanka na dole. Jakoś tak... Jakoś tak moje wyobrażenie o tej bluzce było troszeczkę bardziej fajne, <laughs> może tak? Pokażę się Wam z różnych stron teraz. Z tyłu wygląda w ten sposób. No, z boku wygląda jak widzicie. I na przykład do tych czarnych spodni długość jest ok, nie wystaje nic brzuch ani nic. Bałam się, że będzie za krótka, zresztą mówiłam Wam, ale tak muszę się zastanowić. Dawajcie znać, co Wy sądzicie. Kolejna rzecz to są spodnie. Czarne, materiałowe spodnie. I tutaj zastosowałam <laughs> swoją metodę, słuchajcie, to co Wam pokazywałam w genialnych trikach zakupowych. Jak robimy, żeby sprawdzić talię? Zakładamy spodnie na rękę w ten sposób od łokcia do pięści i wtedy wiemy, czy będą dobre, więc tak wybrałam rozmiar i to jest rozmiar M w tym przypadku. To są spodnie, które kosztowały 80 zł.
I one mają taki luźny właśnie, nie lubię, jak mówię właśnie, taki luźny fason i tutaj skład może nie jest zbyt genialny, ale dałam im szansę, powiedzmy w ten sposób. 66 to jest poliester, 31 to jest wiskoza i 3 to jest elastan, ale one są bardzo przyjemne i sprawiają wrażenie takich komfortowych, jeżeli tylko oczywiście będą dobre. Trochę się zwiesiłam, także mierzmy. Okej, byłam bardzo zajawiona na te spodnie i wciąż mi się podobają, ale odnajduję w nich kilka minusów, które nie do końca będą mi służyć. Na przykład nie założę ich w ten sposób, jak mam to teraz. A dlaczego? Dlatego, że nie mam ich w talii. Żeby je mieć w talii, musiałabym je mocno podciągnąć. I tak, i wtedy by były z wysokim stanem. Mają powiedzmy taki średni stan, a przez to, że mają średni stan, to troszkę mi się tutaj wylewa. Natomiast one będą fajne do wszelkiej maści bluzek, które są po prostu luźne. Czyli w sumie tak jak ja noszę, no ja w większości staram się nosić luźne góry, bo po prostu bardziej komfortowo się czuję. Teraz tak założyłam, powiedzmy roboczo. I mam też wrażenie, że one są na trochę, no właśnie, na osoby z mniej wysoką miednicą, może nazwijmy to w ten sposób, bo ta odległość tutaj też jest jakaś taka nie do końca, powiedziałabym, długa, także mam wrażenie, że to jest na może troszkę mniejsze osoby, ale myślę, że pokażę się Wam w ogóle, bo ja gadam, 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 a się nie pokazuję, ale myślę, że i takie zostawię, wiecie, właśnie do takich luźniejszych rzeczy. Popatrzcie, jak wyglądają z tyłu, bo są bardzo fajne. Także, no nie wiem, podobają mi się po prostu. W ten sposób nie wyglądają dobrze, za dobrze do takiego topu obcisłego, tak jak powiedziałam, ale właśnie do czegoś luźniejszego, czy już z marynarką będą wyglądać moim zdaniem bardzo okej. No i są też takie fajne. Szkoda, że tutaj jest tyle poliestru, ale umówmy się, że no ja nie będę strasznie narzekać na poliester, bo ja poliestry też noszę i myślę, że chyba dam im szansę. Powiedzcie mi, co wy sądzicie. Dać im szansę, czy im nie dawać szansy? Ja jestem za szansą i idziemy dalej. Tak, a jako że te spodnie występują w Stradivariusie w kilku różnych wersjach kolorystycznych, paskach i tak dalej, no to wzięłam jeszcze jedne, te same spodnie, też właśnie 80 zł. Skład jest bodajże ten sam, co mnie bardzo zastanawia, ale powiem Wam, że są zupełnie inne w dotyku. A nie, tu jest 62 poliester, czyli czekajcie, bo zgłupiałam w tym momencie. Tu było chyba 66 poliester. Tak, tu było 66, a tu jest 62, a więcej jest wiskozy, bo 35% i 3% elastanu.
Chyba więcej. Załóżmy, że więcej. Ale one są sztywniejsze, te spodnie. Są takie troszkę mniej przyjemne. Natomiast wzięłam je, bo bardzo mi się spodobały. Jeżeli chodzi o kolor, to jest taka trochę elegancka, wydaje mi się, ale nie do końca wersja właśnie letnich spodni. Mam nadzieję, że one nie będą jakoś wyjątkowo przeźroczyste, mam wielką nadzieję. I no też, że tak powiem, jestem na nie dość mocno <laughs> napalona. Okaże się, że pojadę po kolejne pewnie, jeszcze w innej wersji, ale w każdym razie no te same spodnie praktycznie, one mają, widzicie, tutaj zawinięte na dole, są zaprasowane tak przez środek w kant i te i tamte zresztą też, jak widziałyście, więc nie będę się rozgadywać, zmierzmy je. A te z kolei, powiem Wam, nie są tak wygodne jak te czarne. Popatrzcie, one obciskają bardziej łydkę, są troszkę inaczej odszyte. Tutaj wydaje mi się, że też są dłuższe troszeczkę, ale może nie za bardzo. Są trochę inaczej odszyte niż tamte i ten materiał, mimo że tu jest więcej tej wiskozy, on jest sztywniejszy, on jest mniej przyjemny, mniej taki okalający ciało, może powiem w ten sposób. I co mi się nie podoba, to to, że się zwijają na kolanach, bo po prostu są za ciasne trochę na łydkach, widzicie? I dzieją się takie rzeczy. Są świetne, generalnie gdyby były troszeczkę inaczej uszyte. Akurat ten model, bo często jest tak w sieciówkach, też pamiętajcie o tym, ja już się 100 tysięcy razy o tym przekonałam, że jak właśnie weźmiecie jedną rzecz w dwóch albo trzech egzemplarzach, to one będą wyglądać całkiem inaczej. Mi się zdarzało nawet z taką różnicą jakieś koszulki czy topy, że były, także no, także myślę, że mogłabym się pokusić o to, ale jeszcze jedna rzecz mnie zastanawia w tych spodniach. Widzicie te kieszenie tutaj? Prześwitują przez nogawki. I teraz co się dzieje? Ha. Co się dzieje z tyłu? Mam cielistą bieliznę, ale trochę ciemniejszą od mojej karnacji, ale naprawdę bardzo niewiele, nie będę wam tutaj <laughs> wyciągać i pokazywać. Ale wydaje mi się, że niestety ją widać. Nie wiem, czy wy widzicie. Ja w lustrze widzę, że one niestety troszkę są zbyt przeźroczyste i boję się, że na przykład do stringów, jakby się chciało je założyć, to bielizny nie będzie oczywiście widać, ale będzie widać tą środkową część naszej pupy, jako taki cień na środku spodni. Ale generalnie na pupie wydaje mi się, że ładnie leżą, mimo tej przeźroczystości. No ale niestety tutaj dyskwalifikacja jest nogawkowa i, że tak powiem, bieliźniana, tak pół na pół, na dwoje babka wróżyła. Myślę, że zrobię tak, że po prostu pojadę do Stradika i przymierzę sobie inny egzemplarz tych spodni. Dajcie znać, co sądzicie. No czarne na pewno ze mną zostają, bo moim zdaniem są fajne, mają jakieś tam wady, ale te jednak przez to, jak się tutaj układają, jak się, że tak powiem, opinają na łydce, to nie do końca mnie przekonują, tym bardziej, że kupiłam takie właśnie w Stradivariusie cieliste, pokazywałam Wam kiedyś w holu zakupowym, znaczy cieliste, beżowe, bo nie w kolorze skóry. I też mi tak robią, czego na początku jakby nie zwróciłam na to uwagi, a teraz bardzo mnie to drażni, więc nie chcę popełnić tego samego błędu. Dobra, idziemy dalej. A na koniec zostawiłam coś, co wydaje mi się dosyć dyskusyjne i stwierdziłam, że wezmę to na próbę. To są shorty.
I to, z tego co pamiętam, jest 100% wiskozy. Ja je mam w rozmiarze 38. Już patrzymy na skład. Nie, 88 to jest wiskoza, a 12 to jest nylon. O, coś mi się pochrzeniło. Byłam przekonana, że to jest 100% wiskozy, ale może rzeczywiście w dotyku czuć coś dziwnego tutaj. I to są takie białe szorciki z wysokim stanem, luźniejsze. Wydaje mi się, że z bardzo wysokim stanem i na dwa guziki z przodu. Te guziki wiecie, że mnie nie do końca przekonują. Takie dające po oczach, duże, ciemne i tak dalej, do takich jasnych rzeczy. No ale stwierdziłam, że dam tym shortom szansę. Mam też obawy, że mogą być troszeczkę przeźroczyste. O, nie mam obawy, tylko ja jestem w stanie tutaj nawet, kurczę, rozmiar przeczytać na metce. Okej, no to wydaje mi się, że zmierzymy je tylko dla zasady, nie? No bo jak widać metkę w ogóle przez białe ubranie, to znaczy, że ono będzie przeźroczyste, a tutaj jestem w stanie zobaczyć kod kreskowy i wszystko, więc chyba zrobiłam trochę faila. No dobra, zmierzmy. O Bożeż ty mój, co tu się dzieje? Wróciłam do Arielki. O, teraz powinno być w miarę okej. Wróciłam do Arielki, bo sobie uświadomiłam, że nagrywam dla Was bardzo sprytnie na białym tle, w białej bluzce i zakładam do tego jeszcze białe <laughs> rzeczy i nic nie będziecie widzieć. Znaczy będziecie, no ale to, że tak powiem, nie ta jakość, która mnie zadowala. I słuchajcie, te spodenki wyglądają tak, są mega przeźroczyste moim zdaniem. Widać tutaj rozporek, szwy, tak jakby, że tu jest więcej materiału, widać kieszenie. Jeżeli chodzi o fason, no to to jest taki fason naprawdę, który kojarzy mi się totalnie przedpotopowo. Ja wiem, że to jest modne i okej, jest okej, powiedziałabym. Nie mówię, że nie, ale nie do końca chyba ja się dobrze w nim czuję. Patrzcie, jak wyglądają u góry. Są trochę za ciasne na mnie, mimo że to jest mój rozmiar. Tutaj nie zrobiłam, wiecie, łokcia i tak dalej. Zapomniałam. I są strasznie wysokie. One mi sięgają pod żebra. Także nie podobają mi się. Od razu na pierwszy rzut mi się nie podobają, ale na kimś innym mogą fajnie wyglądać, wiecie. To, że coś mi się nie podoba, to nie znaczy, że nie jest fajne tak naprawdę. Pokażę Wam je z boku jeszcze. Chyba robią płasko... O Boże, całe majtki mi widać. Tutaj to dopiero widać majtki. Ja narzekałam na te białe spodnie. Nie no, masakra, dobra. Nie pokazuje się nawet więcej z tyłu, także nie. Te spodenki tak jakby nie do końca mnie przekonują, a właściwie w ogóle. I one chyba kosztowały też 80 zł, czyli tyle co te spodnie, a są moim zdaniem dużo bardziej badziewne. O, tak, ewentualnie mogłabym je nosić, ale tak spodenek nie potrzebuję, bo mam, wiecie, no na tyle. Chciałabym jednak trochę fajniej, żeby to wyglądało. Okej, moi drodzy, i to by było na tyle. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Dawajcie koniecznie znać, co mierzymy następnym razem. Dawajcie też znać, co według Was powinnam zostawić, a co oddać. I ciekawa jestem, czy się będziecie ze mną zgadzać w moich typach. No i pytam o nerkę. Koniecznie mi napiszcie o tej nerce dla emerytki na wakacjach. Czy Niekoniecznie dla emerytki na wakacjach. Jeżeli Wam się podobało, to zostawiajcie kciuka w górę, możecie też subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, i kliknijcie sobie dzwoneczek, jeżeli chcecie dostawać powiadomienia o nowych filmach na moim kanale na maila, bo właśnie tak się dzieje, <laughs> jak klikniecie dzwoneczek. Okej, widzimy się następnym razem. Pa!